Raz jeszcze dziękuję, że zechcieli Państwo z nami być dzisiaj. Grono jest, jak widzimy, bardzo liczne, co mnie bardzo cieszy. Część merytoryczną mamy za sobą. Mam nadzieję, jestem pewien, że każdy wyniósł z naszych prezentacji dzisiejszych sporą dawkę wiedzy, no i oczywiście kontaktów, które w codziennej Waszej pracy w przyszłości będziecie mogli wykorzystać. Stało się tradycją, że co roku nagradzamy osoby i firmy, które w sposób szczególny przysłużyły się w rozwoju naszej firmy, naszych produktów. Nie inaczej jest w tym roku. Mamy wybranych parę firm, parę szpitali, parę osób, które w naszym odczuciu zasługują na wyróżnienie. Instytucja osoba numer 1. Szanowni Państwo, w codziennej pracy przy rozwoju naszego flagowego systemu CliniNet staramy się wsłuchiwać w głos użytkowników. To użytkownicy systemu często lepiej niż my wiedzą, jak on powinien działać. To lekarze, pielęgniarki czy sekretarki medyczne pracują z nim na co dzień. Użytkownicy naszego systemu to osoby bardzo zajęte, które nieczęsto znajdują czas na merytoryczną rozmowę z nami. Kiedy półtora roku temu uruchomiliśmy projekt CGM Connect, zakładaliśmy, że podczas warsztatów będziemy mogli porozmawiać o rozwoju systemu i potrzebach właśnie z użytkownikami. I to się sprawdza. Dzisiaj wysłuchaliście prezentacji Łukasza. Jesteśmy bardzo zadowoleni z efektów naszego wspólnego projektu. On przynosi efekty. Bardzo się cieszymy, że wiele osób przyjeżdża na nasze spotkania, dzieli się z nami swoimi uwagami oraz aktywnie korzysta z forum na portalu CGM Connect, o którym również Łukasz wspominał. Pierwszą dzisiaj nagrodę przyznajemy lekarzowi, który pomimo licznych obowiązków znajduje czas na spotkania z nami. Do tej pory nie opuścił żadnego spotkania CGM Connect. Lekarzowi, który zawsze służy pomocą dla pracowników CGM. Wielokrotnie pomagał naszym analitykom, najaktywniejszemu użytkownikowi naszego forum, Łukasz też wspominał o tej osobie, to właśnie on, który chętnie odpowiada i pomaga innym klientom CGM. Nagrodę CGM Connect przyznaliśmy panu doktorowi Marcinowi Żytkiewiczowi z Wielkospecjalistycznego Szpitala Miejskiego imienia Józefa Strusia w Poznaniu.
Druga osoba, oczywiście nazwiska nie zdradzę, bo to by było słabe i zero niespodzianki. Nasz system jest jednym z najbardziej zaawansowanych rozwiązań na rynku, to wiecie już. Między innymi dlatego, że mamy szczęście do ludzi. Ludzi pracujących w szpitalach, którzy swą wiedzą i doświadczeniem wnoszą wkład w jego rozwój. Kilka lat temu w jednym ze szpitali spotkaliśmy osobę, która posiada ogromne doświadczenie w tworzeniu systemów informatycznych. Człowiek ten napisał i wdrażał system klasy ERP, który działał i pewnie działa do dzisiaj w kilkudziesięciu szpitalach. Na jednym ze szkoleń dla administratorów systemów kierownik działu IT z innego szpitala, po tym jak spotkał osobę, którą chcemy nagrodzić, powiedział, że nawet nie marzył o tym, że spotka tutaj taką legendę. Doktor chemii kierował wdrożeniami CGM Clininet w 3 szpitalach. Nagrodę w kategorii wkład w rozwój produktu przyznajemy panu Norbertowi Badowskiemu. Teraz czas na instytucję numer 1. Kolejną nagrodę chcemy przyznać szpitalowi, który jest z nami od niemal 20 lat. To już prawie porcelanowe gody. Szpital kliniczny posiada prawie 600 łóżek i zatrudnia ponad 1600 osób. Największy klient w naszym mateczniku, a więc na Lubelszczyźnie, tu trochę upraszczam chyba, trochę źle napisaliśmy chyba. Wdrażając oprogramowanie CGM Clininet mieliśmy okazję przez lata rozwijać wspólnie jego funkcjonalności. Bagaż doświadczeń użytkowników i ich oczekiwania przekładają się bezpośrednio na nasz wspólny sukces. Szpital posiada nowoczesne rozwiązania w zakresie lecznictwa otwartego, oddziałów, diagnostyki czy bloku operacyjnego. Prawie 3 lata temu wdrożyliśmy w szpitalu nasz system Clininet ERP. W tej chwili poza częścią kadr i płac szpital wykorzystuje wszystkie jego moduły. W najbliższej przyszłości planowane jest testowanie i uruchomienie nowych e-usług. Nagrodę 20 lat z nami za czynny udział w rozwoju produktów przyznajemy dla Samodzielnego Publicznego Szpitala Klinicznego nr 1 w Lublinie i na scenę zapraszam przedstawiciela szpitala, szefa działu IT, pana Jarosława Krawczyka.
Instytucja numer 2, którą nagrodziliśmy. Szanowni Państwo, połowa lat 90. ubiegłego stulecia to czas, kiedy w pierwszych szpitalach w Polsce zaczęły się pojawiać systemy klasy HIS. Tak się składa, że mieliśmy ogromną przyjemność współuczestniczyć w tych wydarzeniach, wdrażając pierwsze rozwiązania. Chwała tym szpitalom, które jako pierwsze dostrzegły potrzebę informatyzacji i zdecydowały się na wdrożenie systemu. Osobiście jeszcze jako programista miałem zaszczyt tworzyć podwaliny pod dzisiejsze rozwiązanie. Jedno z pierwszych naszych wdrożeń miało miejsce w szpitalu, który do dzisiaj jest naszym klientem. Najpierw w połowie lat 90. wdrożyliśmy tam system Clinicom. Taki archaiczny system znakowy jeszcze, część może z Was zna, część nie, ale ciekawy był. Potem około 1997 roku jako pierwszy szpital w Polsce zaczął korzystać z naszego systemu RISPAX. Do dzisiaj pamiętam, jak programowałem, między innymi wdrażałem ten system, jak nas przeczochrał szef radiologii, dr Schneider, naprawdę były wojskowy, ale dał nam w kość, bardzo dobrze. Można spokojnie powiedzieć, że mamy tutaj do czynienia z pionierem polskiej informatyki medycznej. Być może również z pierwszym w Polsce wdrożeniem systemu radiologicznego. W 2008 roku podpisaliśmy umowę na wdrożenie systemu CGM Clinet. Dzisiaj szpital jest w przededniu kolejnego etapu informatyzacji. Szanowni Państwo, nagrodę w kategorii Pionier Informatyzacji przyznaliśmy Uniwersyteckiemu Szpitalowi Klinicznemu w Opolu i na scenę zapraszam pana Seweryna Kasprzyka, szefa działu IT.
Drodzy Państwo, to jest idealny moment, jeżeli mają Państwo ochotę zrobić takie unikatowe zdjęcie pana prezesa z osobami nagrodzonymi, to jest właśnie ten moment. I raz jeszcze bardzo gorąco proszę o wielkie, wielkie brawa dla nagrodzonych.
Już nieważne są słowa.
Dobry wieczór Państwu, witamy bardzo serdecznie. Proszę się nie krępować, naprawdę, ja rozumiem, że wolicie siedzieć, my też. Ale dzisiaj czas na zabawę, w związku z tym ruszamy. Witam Państwa zespół Demono. Nie ma takich miejsc, myślałem już. Takich ludzi nie ma też. Nie wierzyłem w to. Ej! Nigdzie nam nie będzie tak jak tu. Powiedz mi, że myślisz tak. Nie wracajmy stąd, bo w taką noc nie ma co żałować. Tylko do rana mamy czas, bo w taką noc już nieważne są słowa, nie, bo tak naprawdę wszystkie znam. Ej! A kiedy przyjdzie do góry tam, wysoko cię uniesie. A kiedy do góry tam, wysoko cię uniesie.